Siemanko, ja jestem Isen i gramy dzisiaj Shadow Fight. Czekajcie. Dobra, gra się ładuje. Za chwilę zaczynamy rozgrywkę. Okej. Aha, w ogóle. To jest pierwszy odcinek z sezonu Telefon i Shadow Fight się gra. Shadow Fight 2 dokładnie. Ładuj się! A tutaj tej gry jest to... Czekajcie. Wadą tej gry jest to, że się strasznie długo załącza. Drobne lagi. Ściszę, żeby było mnie słychać. What? Sorry za kramę. I zaczynamy survival. I mam lagi, bo mam włączony internet i jeszcze nagrywam. Nie, nie lubię go. Sorry za te głosy. Fuck. Fuck. Okay. O kurde, tak. Nie zadzieraj się ze mną, bo zaraz zginiesz. Teraz. Dobra, co było? Aha, to moich palcy. Tak, bo sobie pobrałem taką fajną aplikację, która nagrywa telefon. A wy moich palców nie widzicie. Fajne to jest. Znaczy no, nie wiem, czy by było lepiej, gdybyście widzieli moje palce, ale tak się nie da zrobić. To nagrywam ekran w telefonie, a nie z tej kamerki.
Można powiedzieć, że on ma co... Że masz w jego broni, ten gostek, w jego broni jest to samo co w mojej. Tylko on ma inną tą broń. Fuck! No. Mam lagi. Może wy tych lagów nie widzicie, ale ja mam lagi. Lagi mam. Nagranie będzie trwało około 10 minut. Trwa jest 4. A jest gaming, taki gamingowy filmik. Gamingowy? Chyba dobrze powiedziałem. No dobrze. Kolejnego mi dawajcie, kolejnego. O, piąta runda dopiero. No, słabo. Słabo, słabo, a jestem. Czemu jestem taki słaby? Daj siebie więcej. Dobra. No się nie możesz użyć. Ja ci nie dam. Nie. Tak. Nie na perfekta. Tak to się robi, a jestem dobrze. Ktoś siebie więcej, wreszcie. Ta runda, ale no. Co poradzę. Od dołu go weźmiemy. Wiedziałem, że on zrobi ten hit. On chciał mi headshot hita. Aha, jest. Aha, jutro będzie nagranie mojego dnia w szkole. Nie będę nagrywał, ale nie. Przerwy będą. Nie wiem, czy ja pójdę nauczycielko dzisiaj, żebym nagrywał na lekcji. Wreszcie w szkole nagram film.
Ósma runda. Nareszcie jakaś dobra runda, Isen. Fight! Aha, ta gra po polsku jest walki cieni, nigdy też nie lubię. Tak sobie teraz wam powiedział. Bo ktoś był taki z angielskiego dziwny, żeby nie umiał. No, Isen, przecież wszyscy wiedzą, co znaczy. Znaczy ja z angielskiego za dobry nie jestem. Bo to jest najgorszy przedmiot. Chyba każdego. Matematyka, ale jak macie jakiś inny najgorszy przedmiot, to powiedzcie. Moim ulubionym jest historia. Tak szczerze. To historia. Sprawdzian są takie fajne, nasza pani jest taka fajna. Dobra, dawajcie ostatnią rundę. Lecimy, lecimy na ostatni. Ostatnią rundą. Potem sobie zagramy jeszcze na normalne. Czyżby miał to wygrać? Ale fart. Ale fart. Nie. Nie bawię się tak. Jeszcze minutka. Kończę filmu. Zostało 73 tysiące i będę miał 110. Albo trochę więcej. No mi się teraz w głowie kręci i 140. What? <laughs> Czemu? To się łączyło?
No ale to wszystko w tym odcinku. Dzięki. Nara. Aha, nie zapomnij zostawić suba. Teraz możemy się bawić. Pożegnać.